Tonight, Juliet will take her rightful place in the line of succession.
Dziś wieczór Julia zajmie należne jej miejsce w linii sukcesji.
For a thousand years, our family has been the most powerful among legacy.
Nasza rodzina przez tysiąc lat była najpotężniejsza w dziedzictwie.
There are humans trained to hunt and kill us.
Polują na nas wyszkoleni ludzie, bezlitośni łowcy potworów.
They are ruthless monster hunters.
So we hide in plain sight.
Tu nikt nas nie szuka.
And no wonder they sent us, huh?
Przysłali nas po to, by się ich pozbyć.
We'll get rid of them. The worst monsters are the ones who appear to be human.
Najgorsze są te monstra, które wydają się ludźmi.
The venom can alter the mind, make the most devoted hunter question her beliefs.
Jad odmienia umysł i każe zwątpić najzajadlejszym łowcom.
I would never go against my family.
Nie zwrócę się przeciw rodzinie.
You're a monster, and I'm a hunter.
Jestem łowcą, a ty potworem.
But you're nothing like the monsters I grew up hating.
Ale nie takim jak inne.
You can't be together.
Nie możecie być razem.
It won't work.
To niemożliwe.
I betrayed my family to save you.
Zdradziłam swoich, by cię ocalić.
You single-handedly led us to legacy.
Naprowadziłaś nas na ślad dziedzictwa.
Now each and every one of them must die.
Teraz wszyscy oni co do jednego muszą umrzeć.